Witajcie, dzisiaj chciałbym Wam pokazać szybki sposób, jak przerobić własną konsolę Nintendo Wii. I w tym przypadku tak, jest, jeżeli jesteście w menu, wchodzicie, ja już tutaj mam swoją przerobioną, więc w tym przypadku y, będzie, będę Wam po prostu inaczej y, pokazywał, co musicie zrobić. Wchodzicie na opcję Wii Options, dajecie Wii Settings, przechodzicie w zakładkę Internet i Console Information. I ten właśnie M A C adres jest bardzo ważny. Zapiszcie go gdzieś w pliku tekstowym, ponieważ y, będzie on po prostu bardzo potrzebny. Mając ten y, adres, przechodzimy zaraz na stronę, którą Wam podam i resztę dowiecie się, jak zrobić. Ok, jesteśmy tutaj, na, wchodzimy na stronę, tak jak tutaj widzicie, please kropka hackme kropka com, przepiszcie sobie tą stronę, będzie podana w linku. I w tym przypadku, yy, tak jak Wam mówiłem, aby ten zapisać sobie adres M A C i w moim przypadku zapisuję sobie ten adres M A C i robimy kolejno. Bardzo jest ważne, abyście zobaczyli, tutaj jest system, jakiej wersji macie system. Ja mam w tym przypadku cztery kropka trzy E. Ktoś z Was może mieć inny, U może być J, może być K. To jest bardzo ważne, żeby to w tym przypadku zapisać. I naciskacie Cut the Red Wire. Dostaniemy w tym momencie tutaj taki LetterBomb i sobie go zapiszemy. Ja sobie go zapiszę na C. Jednak tak sobie go zapisałem i w tym przypadku otworzę sobie ten pliczek Tak, tutaj jest ten cały plik. I bardzo ważne jest, przygotowujemy kartę pamięci. Mając tą kartę pamięci z S D, nie? Chodzi o S D. Kopiujecie te wszystkie pliki, co są, przenosicie po prostu na kartę pamięci. Bardzo ważne jest, abyśmy przygotowali tą kartę oczywiście z systemem F A T. Musi być w formacie F A T trzydzieści dwa. I tak jak już wspominałem, te pliki wyrzucamy w tą kartę i kartę podłączamy do konsoli. Ok, jesteśmy teraz, y, uruchomiliśmy konsolę, karta jest podłączona. Naciskamy oczywiście A. I w tym przypadku przechodzimy do zakładki Mail, kalendarz i tutaj żeśmy, tutaj jest nasza wiadomość. Wchodzimy, jak widzicie, czerwony list, naciskamy. W tym przypadku zaczyna się instalować oprogramowanie hakujące. Zaraz właśnie się w tym, w tym momencie w sumie się instaluje. Trochę chwilę trzeba poczekać i zaraz ukaże się nam tak zwane okienko i wciśniemy wtedy jeden. Ok. No teraz naciskamy jeden, naciskamy A, naciskamy znowuż A i znowu. I wychodzimy. I w tym momencie konsola została już przerobiona. W sumie karta została przygotowana, konsola przerobiona. I aby z tego wyjść, wciskamy Home na przycisku i naciskamy Exit to System Menu. Teraz bardzo ważną w sumie rzeczą jest, aby zainstalować programy Homebrew. Ja tutaj mam już w tym przypadku zainstalowane, ale zaraz Wam pokażę i udostępnię linki, żebyście mogli pobrać i zainstalować u siebie.
Ok, jak już żeśmy to zrobili, to teraz, jak widzicie, pobrałem Homebrew, czyli program właśnie do konsoli Wii i to przerzucacie na kartę pamięci. Ja już tutaj przerzuciłem. Tutaj jest wiele tych Homebrew programów i między innymi jest U S B Loader i tak dalej. Ale w tym przypadku wszystko to kopiujecie i przechodzimy dalej. Ważną rzeczą jest, jest jeszcze, jeżeli będziecie przygotowywać gry na pendrive'ie, to musi to wyglądać tak jak tutaj. Nie sugerujcie się tymi, tymi tutaj folderami trzema, tylko to jest najważniejsze. Ten folder jest najważniejszy, bo musi być utworzony folder W B F S i w tym folderze muszą być kolejno foldery z przygotowaną grą i z plikami W B F S. To tak dla informacji. Ok, jesteśmy teraz przed konsolą i w tym przypadku pojawi Wam się takie okienko The Homebrew Channel. Naciskacie ten channel, ten kanał, wchodzicie i te nasze, ten nasz folder app z różnymi dodatkami wyświetli się właśnie i będziecie mogli sobie zainstalować różnego rodzaju dodatki. Tutaj jak widzicie macie na przykład Nintendo sześćdziesiąt cztery emulator dla Wii, ale ja w tym przypadku y, mam zainstalowany U S B Loader G X. Nie będę tego instalował, y, bo już mam to zainstalowane, więc y, wyinstalujecie to. Jak już zainstalujecie, to w tym momencie naciskacie przycisk Home, Exit to System Menu i w tym momencie możecie już obsługiwać gry, w sumie grać z ten, uruchamiać gry po prostu z plików, ym, jak to się nazywa, z plików W B F S, ym, albo, i czyli po prostu z pendrive'a lub z dysku zewnętrznego. Zademonstruję to Wam jeszcze. W tym przypadku podłączyłem dysk zewnętrzny na U S B, uruchamiam loadera, tego U S B loadera i na spokojnie Jak widzicie, jest sporo gierek. I w tym przypadku mogę uruchomić obojętnie jaką, jaką chcecie. No to są gry różne, wiadomo, nie? To są obrazy gier, które można przekopiować. Ym, ale to już w następnych filmikach będę wam to wszystko pokazywał. Ym, dla przykładu po prostu odpalę grę Mario, Super Mario, żebyście widzieli, że działa. No. Jak widzicie, działa wszystko. No. No nic, to w takim razie co mogę wam powiedzieć? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że pomogłem i że udało wam się też zrobić. Tak więc do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.